Jak do czwórki y, y, po prostu pobrać dodatki nowe. To tak, wchodzimy w The Sims cztery, Downloads, The Sims cztery i wybieramy tutaj, co chcemy. Tutaj jest obiekty, ubrania, buty i tak wszystko. To ja może sobie pobiorę buty, więc wchodzę w buty. No i patrzę na te buty. No, no i wybieram. Te mi się podobają, więc kliknę te. Mamy tam dużo stron z tymi butami, wszystko, tu jest taki duży wybór. I no i co? No i czekamy, aż tutaj załaduje się Download. Klikamy Download. To działa na wszystkich yy, i na Windows osiem, i na siedem. I gdy nam się już pobierze, tutaj będzie. I yy, włączamy Downloads i The Sims cztery. To The, The Sims cztery to jest folder w dokumentach, yy, więc klikamy, tu są różne takie właśnie o yy, foldery i klikamy ten folder mods. Tutaj ja już mam trochę modów, ale na początku macie tylko ten Resources. A, no i tutaj macie Downloads, czyli to, co pobraliście, i piszecie tą nazwę, która tu się pokazuje. Senaty, to jest to. I przenieść do mods. I już. Wszystko. Teraz możemy nawet yy, w grze, mamy to już wgrane, yy, przy włączaniu Simsów pokazują nam się wszystkie mody i yy, wszystko jest tutaj. Klikamy wtedy yy, ptaszka i dziękuję za obejrzenie. Jeśli pomogłam, to poproszę o lajka. Link do strony, na której możecie to pobrać, macie w opisie. Do zobaczenia i zapraszam na kolejne filmiki, w których będę już grała w The Sims właśnie z tymi dodatkami. No to żegnam Was i cześć.